Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. Jak widzicie, znów wjechałem dynamicznie, tak jak w Formule 1 jeżdżą kierowcy. Będę Wam tutaj opowiadał o skokach narciarskich w dzisiejszym odcinku, bo powiedzmy sobie szczerze, mimo tego, że skoczkowie nie skaczą, to jednak w tym świecie skoków narciarskich dzieje się. Po zeszłym nieudanym sezonie w naszej kadrze doszło do kilku zmian. Adam Małysz podjął różne decyzje. Powiem Wam szczerze, że te personalne zmiany w sztabie kadr bardzo mi się podobają. No wiadomo, że Thomas Thurnbichler dalej jest tym głównym szkoleniowcem kadry. Zapewnił nas, że wyciągnie wnioski, wie, co zrobić, aby ten kolejny sezon, trzeci pod jego wodzą, był zdecydowanie lepszy, najlepszy, a dobrze by było, gdyby nasi skoczkowie skakali tak, jak to robili w tym pierwszym sezonie, kiedy Dawid Kubacki wygrywał. Aby tak się stało, wiemy, że ci nasi starsi zawodnicy będą mieli taki plan indywidualny, także warto tu podkreślić, że skoczkowie będą mniej podróżować, że ten nowy sezon, jeżeli chodzi o przygotowania, będzie wyglądał tak, że Tomasz Thurnbichler będzie się starał nie zajechać naszych zawodników, no bo pamiętamy, że w tamtym poprzednim przedobrzył z uwagi na to, że chciał, żeby właśnie Kubacki, Stoch, Żyła, czyli ci nasi weterani w tej ostatniej fazie sezonu dobrze skakali, no bo pamiętamy, że jak za czasów Doleżala, Thurnbichlera było tak, czy nawet za Horngachera. Super był początek, no i później, gdy pojawiała się ta druga część sezonu, no to naszym skoczkom brakowało paliwa. No i ten drugi sezon miał wyglądać tak, że od początku mieliśmy jakby skakać bardzo dobrze, tylko że jednak te organizmy, Żyły, Kubackiego i także Stocha tego nie wytrzymały. Zostali trochę zajechani. Fajne jest to, że Tomasz Thurnbichler przyznał się do tych błędów I wyciągnął wnioski i mam nadzieję, że ten kolejny sezon będzie zdecydowanie lepszy. I pomagać Austriakowi będzie m.in. Maciek Maciusiak, czyli powiedzmy sobie szczerze, ten trener był kiedyś szkoleniowcem kadry B. Pamiętamy, jak właśnie pod jego wodzą Kubacki czy inni zawodnicy potrafili powrócić do wysokiej formy. Ten 42-letni szkoleniowiec w ostatnim czasie był koordynatorem i również pojawiał się jako ekspert telewizyjny. Pamiętamy, że na początku z Tomaszem Thurnbichlerem mu współpraca się nie układała tam w pierwszym roku, ale obaj panowie wyjaśnili sobie, bym powiedział, wszystkie takie rzeczy, które wcześniej jakby były no, taką kością niezgody. I mam nadzieję, że właśnie ich współpraca taka będzie owocna w wygrane Kubackiego, Stocha i Żyły. A powiem Wam szczerze, że niewykluczone, że właśnie, że ten 42-letni trener Polak, no, który prowadził przecież kiedyś kadry młodzieżowe i także właśnie kadrę B, już od wielu, wielu lat mówi się o tym, że powinien zostać tym szkoleniowcem pierwszym. Niewykluczone, że może się tak stać, kiedy jakby tą swoją, bym powiedział, przygodę z naszą kadrą zakończy Tomasz Thurnbichler. Miejmy nadzieję, że po udanym sezonie olimpijskim, ale tak mi się wydaje, że właśnie ten know-how austriackiego trenera Polak powoli będzie jakby zdobywał kolejne doświadczenie i w pewnym momencie pewnie przyjdzie taki moment, kiedy to Polak będzie trenerem kadry polskich skoczków. Powiem Wam szczerze, że to mi się podoba, że właśnie, że trener Maciusiak został zaangażowany i będzie pomagał Thurnbichlerowi w powrocie skoczków na szczyt. Także warto tu nadmienić, że został zaangażowany specjalista do szkolenia fazy lotu, Arvid Endler. Fajnie, że nasza kadra szuka pewnego rodzaju takich nowości. Ten specjalista już tak jakby wcześniej w tym tunelu aerodynamicznym nam pomagał, współpracował z polską kadrą, ale teraz dołączył do tego sztabu, no i ten ekspert, który właśnie w Sztokholmie, moi drodzy, no zwykle tam w tych tunelach jakby pracuje. Jest to mistrz świata w aerodynamicznej akrobatyce. No i tutaj warto podkreślić, że właśnie ten fachowiec, ten trener będzie pracował nad fazą lotu, będzie chciał jakby polepszyć to wszystko, bo doskonale sobie zdajemy sprawę, że ten element w skokach narciarskich odgrywa bardzo ważną rolę. Jeżeli chodzi o kadrę B, po tym, gdy czeski trener no, został, moi drodzy, zwolniony, no to teraz jego miejsce zajmuje również Polak, czyli Wojciech Topór będzie głównym trenerem kadry B. Pamiętamy, w zeszłym sezonie był asystentem Tomasza Thurnbichlera. Od razu polepszyły się wyniki polskich skoczków, także trenera Topora mogliśmy wielokrotnie słuchać w Eurosporcie, który udzielał cennych rad. Jego spostrzeżenia wielokrotnie były celne, także warto podkreślić, że był także trenerem bazowym, więc Wojciech Topór teraz będzie jakby odpowiadał za to, żeby skoczkowie z tej kadry B powoli pukali do A. Już czekam z niecierpliwością na maj, kiedy już będziemy znali personalia i dokładny podział. Trenerowi Toporowi będzie również pomagał Krzysztof Biegun. Pamiętacie, jak kiedyś wygrał jeden konkurs Pucharu Świata. Ten skoczek wtedy za czasów Kruczka potrafił nawet być liderem Pucharu Świata. Po zakończeniu tej kariery skoczka, powiem Wam szczerze, przedwcześnie został szkoleniowcem i ten duet właśnie Biegun i Topór będzie jakby dbał o to, żeby ci zawodnicy z kadry B naciskali na tych naszych weteranów. Warto tutaj podkreślić, że również trener Biegun, podobnie jak trener Topór, wielokrotnie gościli w Eurosporcie i tak mogliśmy przez cały sezon oglądać ich w studiu Eurosportu. Powiem Wam szczerze, że pewnie teraz już w tym studiu nie będą tak często ekspertami, będzie ich brakować. Ciekawe, kto ich zastąpi. Także warto podkreślić, że Zbigniew Klimowski cały czas został, odpowiada za... A nie, przepraszam, wróć. Daniel Kwiatkowski cały czas jest trenerem juniorów i to mi się podoba, że jest pewnego rodzaju taka kontynuacja, a pomagać mu będzie cały czas Miętus czy także Robert Mateja. I tak wyglądają personalia, jeżeli chodzi o nasze kadry polskich skoczków. Podoba mi się, że Adam Małysz w tym momencie jakby postawił na Polaków, że polscy szkoleniowcy zostali włączeni do tej kadry A, czy kadrę B prowadzą Polacy. I także warto tutaj podkreślić, że Adam Małysz odniósł się do tych informacji, które pojawiają się, jeżeli chodzi o Kamila Stocha. Pamiętacie, co nagrywałem ten materiał, w którym mówiłem, że niewykluczone, że Kamil Stoch będzie miał swojego trenera i będzie pracował z Doleżalem na wzór, tak jak wtedy był Hannu Lepisto trenerem Adama Małysza. Obecnie Kamil Stoch jest teraz na urlopie, więc do tego się nie odniósł, ale pamiętajmy o tym, że jeden z przedstawicieli Polskiego Związku Narciarskiego mówił, że coś w prawie piszczy, że jest to na rzeczy, a Adam Małysz jako prezes o tym nie wie. Ale pamiętajmy o tym, gdy ktoś nie zaprzecza, gdy prezes Polskiego Związku Narciarskiego nie odnosi się do tych informacji. Z drugiej strony mamy informacje z Związku Narciarskiego, że jest jakby potwierdzone, że coś jest na rzeczy. Także przecież dziennikarze Sport.pl donosili o tym. Pewnie to wszystko jest w tym momencie dogadywane. Będziemy w maju znali ten podział kadr i wtedy się właśnie dowiemy. Najważniejsze jest to, żeby Kamil Stoch miał przywróconą tą radość z skakania. Jeśli właśnie trener Doleżal ma jako taki indywidualny szkoleniowiec Kamila sprawić, że Kamil będzie lepiej skakać, to jest moim zdaniem dobry pomysł. Najważniejsze jest to, że Kamil chce dalej cały czas skakać, że chce wrócić na ten szczyt i pewnie Adam Małysz zrobi wszystko, co w jego mocy, aby trzykrotny złoty medalista powrócił na tą zwycięską ścieżkę. Podoba mi się, że właśnie ci nasi starsi zawodnicy, jak właśnie Kubacki, Stoch, Żyła, będą mieli te treningi indywidualne, no bo przecież zeszły sezon pokazał, że skoki narciarskie to cały czas jest pewnego rodzaju, można powiedzieć, dyscyplina dla tych starszych zawodników. W większości te konkursy wygrywali weterani. To cały czas nie są te czasy, kiedy Tommy Ingebrigtsen, ten legendarny skoczek z Norwegii, jeszcze jako taki młody z dziecięcą twarzą wygrywał, czy tak jak Adam Małysz, Goldberger, Primož Peterka, Jana Ahonen, Kasai, pamiętam, czy nawet Tomasz Morgenstern, kiedy ja skokami narciarskimi zaczynałem się pasjonować, kiedy właśnie wygrywała ta Małyszomania, no to pamiętamy, jak właśnie Morgi jako taki dzieciak 16-letni zadziwił ten świat skoków narciarskich. Później był przecież Schlierenzauer, nas zachwycał, a potem to jednak już, powiedzmy sobie szczerze, stała się to dyscyplina taka dla weteranów. No i oby tak było dalej, choć z drugiej strony szkoda, że tacy zawodnicy tego naszego młodego pokolenia jak Pilch, Habdas czy inni nie potrafią jakby przebić się do tej światowej czołówki. Brakuje takich młodych zawodników, no ale powiedzmy sobie szczerze, poza Małyszem to jednak jeżeli chodzi o tych polskich skoczków, no to jesteśmy przyzwyczajeni, że Stoch, Kubacki, Żyła, Zniszczoł, czy także kiedyś jeszcze tam trochę Wolny skakał, że u nas jednak ci zawodnicy dojrzewają, to niektórzy jak Zniszczoł po 30, czy tak jak Kamil Stoch, kiedy już no, są zdecydowanie doświadczeni. Tak jest, ale fajnie by było, gdyby któryś z polskich skoczków jakby no, pojawił się i namieszał w tej czołówce, tak jak to zrobił kiedyś AdamMałysz, ale teraz to nie jest tak łatwe, no bo sportowcy w skokach narciarskich stali się długowieczni, tak jak w tych wszystkich innych dyscyplinach. Ci skoczkowie lepiej się prowadzą, dbają o te swoje diety, mają tych wielu specjalistów, także można powiedzieć, że skoki narciarskie ewoluowały. W związku z tym to nie są takie czasy, że kiedy Weissflog kończył karierę, po 30 grubo zdobywał medale, no to był pewnego rodzaju w tamtym momencie fenomenem. To już nawet AdamMałysz też miał trudności, ciężko. Pamiętacie, jak Orzeł z Wisły mówił o tym, żeby konkurować między innymi z Morgensternem, Koflerem, Loitzem, Schlierenzauerem, Ammannem czy innymi skoczkami, no to AdamMałysz musiał dbać o dietę, wkładać dwa razy więcej, jakby bym powiedział, no, tej swojej energii, siły w trening, żeby dotrzymać tym kroku tym młodszym. Teraz sytuacja wygląda tak, że zarówno Żyła, Stoch, Kubacki, no nie muszą tak jak AdamMałysz, no dwa razy więcej wkładać tej energii od młodszych, no ale powiedzmy sobie szczerze, już jest tak, z drugiej strony nie są w stanie na takiej dużej intensywności konkurować z Kraftem, który jest po 30. Jestem ogólnie ciekaw, co wy sądzicie o tych zmianach, jeżeli chodzi o kadry, jeżeli chodzi o sztaby szkoleniowe. Na ten moment powiem Wam szczerze, że te zmiany podobają mi się. Pamiętajcie o tym, żeby także dać łapkę mi do góry, jeśli podoba się Wam mój materiał. Pamiętajcie o udostępnianiu i także o komentowaniu. Ja uważam, że dobrze, że Adam Małysz wyciąga wnioski po zeszłym sezonie i dokonał tych różnych zmian. Także można powiedzieć, że to jest dobre, że Thomas Thurnbichler również zobaczył, że popełniał błędy. Ten sztab trochę zmienił. Kolejny fachowiec jest do drużyny jakby dokoptowany, aby ta faza lotu zdecydowanie lepiej wyglądała. Młodzi trenerzy, czyli Wojciech Topór i Krzysztof Biegun, dostają szansę. No bo pamiętajmy o tym, będąc trenerem kadry B, można nabywać szlify i w przyszłości gdzieś tam no powiedzmy sobie za kilka lat ci trenerzy mogą zostać tymi pierwszymi. Pamiętacie, przecież Horngacher u nas w kadrze B nabywał szlifów i później wiele lat z tymi zawodnikami, czyli z Stochem, Hulą, Żyłą, odnosił już jako trener kadry A wielkie sukcesy. Również tu warto nadmienić, że Heinz Kuttin był trenerem B kadry, później został trenerem A. Kruczek. No jak widzicie, kadra B jakby to jest pewnego rodzaju taki przedsionek, droga do tego, żeby zostać tym pierwszym. I tego właśnie trenerowi Topórowi, Krzysztofowi Biegunowi tego właśnie życzę. Ale mam nadzieję, że to właśnie Maciej Maciusiak po Thomasie Thurnbichlerze przejmie stery w przyszłości za kilka lat po tym sezonie olimpijskim. Taka powinna być, powiem Wam szczerze, droga. No powinniśmy się wreszcie od czasów Kruczka jakby no, wychować tego trenera, który kiedyś z tymi młodymi Habdasem, Pilchem i innymi zacznie podbijać świat. Czekam na Wasze komentarze. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, pewnie w kolejnych odcinkach znów będzie królował futbol, polska reprezentacja, ekstraklasa, również pewnie powróci boks, koszykówka będzie. Tak będzie wyglądał plan na najbliższe kilka dni. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!